Na Bemowie przy ulicy Zachodzącego Słońca w maju tego roku rozpoczęła się jedna z największych inwestycji oświatowych prowadzonych obecnie w stolicy. Powstanie tu nowoczesna szkoła z przedszkolem. Projekt jest ciekawy. Będzie się tu uczyło blisko tysiąc dzieci. Otrzymają sześćdziesiąt sal dydaktycznych, a w bibliotece znajdą się dwie czytelnie multimedialne. Ponadto projekt przewiduje trzy sale gimnastyczne, kompleksowo wyposażone boiska ze sztuczną nawierzchnią czy place zabaw dla sześciolatków. Dla rodziców i nauczycieli powstanie parking na dwieście pięćdziesiąt pojazdów. Obecnie trwa zbrojenie ścian. Wkrótce przyjedziemy tu ponownie. Imieniny Jana Kochanowskiego w ubiegłym roku okazały się ogromnym sukcesem. W tym zorganizowane w Ogrodzie Saskim udowodniły, że jest jeszcze sporo osób, dla których książka jest ważną rzeczą.
Serce z miłości otruło się jak panna młoda w kościele. Wypiła, krzymknęła i mdleje. Marek, trzymaj mnie, bo mdleję w tej chwili.
Ponownie twórcy kultury stanęli w szranki w meczu poetyckim. W tym roku na imieniny do Jana z Czarnolasu wpadł Julian Tuwim.
To przez zazdrość.
To jego wiersze posłużyły artystom za oręż.
To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek.
Zmaganiom towarzyszyły tłumy kibiców. Po raz pierwszy odbył się w Warszawie trzydniowy festiwal Warsaw Lindy Hop Exchange. Za dnia podczas warsztatów w tej swingowej formie tanecznej można było się podszkolić pod okiem specjalistów. Wieczorami przez trzy dni odbywały się koncerty, pokazy i konkursy taneczne. Lindy Hop to protoplasta takich stylów jak boogie-woogie czy rock and roll. Święcił triumfy osiemdziesiąt lat temu. Jak widać, dynamicznie powraca. Prawdziwe zbroje, prawdziwy oręż i jak najprawdziwsi rycerze. Na forty Bema, na Igrzyska Ognia i Stali, będące otwartymi mistrzostwami Polski w pełnokontaktowych zmaganiach rycerskich, przybyli również zawodnicy z Danii, Niemiec, Czech, Austrii czy Litwy. To nie było żartów. Zmagano się w trzech kategoriach, jeden na jednego, pięciu na pięciu i we właściwie małych bitwach dwudziestu jeden na dwudziestu jeden. W tych ostatnich zwyciężyli rycerze z Warszawy i Pomorza połączeni w cannabis faktory.
Po praskiej stronie Wisły na kilka dni przed wiankami specjaliści przygotowywali wielkie pirotechniczne widowisko. Na przestrzeni trzystu metrów ulokowano ponad dwa tysiące ładunków. Trzeba było je odpowiednio rozstawić, połączyć, spiąć z komputerem, aby w noc świętojańską te blisko pięć ton fajerwerków stworzyło niepowtarzalne widowisko. I wreszcie przyszła pełnia i noc kupały. To tylko fragmenty z piętnastominutowego pokazu, jakiego jeszcze w stolicy nie było.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.